Witajcie, moi kochani Legofani. Dziś zrecenzuję 13. już odsłonę LEGO Minifigures. Czy 13 okaże się pechowa dla naszych żółtych ludzików, a może uda im się jeszcze nas czymś zaskoczyć? Sprawdźmy to. Opakowanie 13 serii ma bardzo przyjemny limonkowy kolor i tak samo jak w przypadku 12 serii numerek spada na dół, aby zrobić miejsce hasłu zbieraj i wygrywaj. Jeżeli uważacie, że poza tym nic się nie zmieniło, zaskoczę Was. Z przodu jest tylko 8 figurek, a nie 9, jak to miało miejsce w poprzednich odsłonach. I nie bystrzaki, wąż to nie figurka, tylko atrybut. Z tyłu na szczęście wszystko po staremu. Kod kreskowy, ostrzeżenia oraz informacje. A jaką figurkę wylosowałem tym razem? Król z bajki. Królowie zawsze kojarzą mi się z bogactwem i majestatem. I taki też jest wylosowany przeze mnie władca. Jest ubrany w piękne, kolorowe szaty. Myślę, że są to szaty koronacyjne. Ma narzucone dwie peleryny, długą czerwoną i krótszą z futer gronostai. Królewską głowę zdobi piękna złota korona. Gęsty zarost oraz brak oznak siwizny i łysienia oznacza, że jest to władca w sile wieku. Jego atrybutem jest duży złoty miecz. Doszliśmy właśnie do tego momentu, kiedy tradycyjnie pokazuję Wam ulotkę. Mówię wtedy, poza nimi w skład kolekcji wchodzą i daję zbliżenie na kolejne figurki. Następnie mówię, z tyłu kod do gry LEGO Minifigures Online. Potem podsumowanie i pożegnanie. Ale tym razem, dzięki sklepowi Leguś, pokażę Wam wszystkie figurki w 3D. Kolejność prezentowania jak na ulotce. Szeryf. Stróż prawa na Dzikim Zachodzie. Ubrany we wszystkie odcienie brązu. Jego twarz zdobi piękny, gęsty wąs. Zarówno na kamizelce, jak i na kapeluszu błyszczy złota odznaka. Szeryf wyposażony jest w szary rewolwer i list gończy, na którym widać poszukiwanego bandytę. Nawiasem mówiąc, szeryf jest strasznie do niego podobny. Dziewczyna-jednorożec to chyba najsłodsza figurka tej serii. Jednorożec ma białą sierść, błękitne kopyta, fioletową grzywę i ogon. Oczywiście nie mogło zabraknąć też rogu na czubku głowy, bez którego jednorożec nie jest jednorożcem. Tors zdobią różnokolorowe gwiazdeczki.
Teraz troszeczkę egzotyki. Zaklinacz węży. Ubrany w limonkową, luźną koszulę zwaną kurta, białe galoty i pokaźny turban. W ręku trzyma flet pungi, za pomocą którego przejmuje pełną kontrolę nad swoim pupilkiem jadowitą kobrą. Goblin. Mały, złośliwy chochlik leśny, ubrany w stare, wytytłane ubranie, pełny dziur i łat. Jego atrybut to brzydka, podniszczona szabla i magiczny worek, w którym chowa wszystkie skradzione klocki. Lepiej sprawdź, czy w twojej kolekcji czegoś nie brakuje. Pani paleontolog spędza całe życie odkopując za pomocą łopat, kilofów, kielni i szczoteczek niezwykłe sekrety starożytności. W ręku trzyma jurajską skamielinę i kość. Może to kość tyranozaura? Żołnierz obcych. Zielony, oślizgły ufoludek z najdalszych zakątków kosmosu. Ubrany w niebieski kombinezon i uzbrojony w cyfrowy miotacz laserowy, przybył siać postrach na naszej planecie Ziemi. Egipski wojownik. Ubrany w strój z białego lnu. Jego głowę osłania przed słońcem biały nemes w niebieskie paski. Jest uzbrojony w duży złoty miecz o sierpowatym ostrzu i złotą tarczę, na której widnieje prosty wzór symbolizujący słońce oświetlające piramidę. Cieśla. Uwielbia pracę w drewnie. Ubrany jest w błękitne polo i ciemne dżinsy. Jego głowę chroni żółty kask. Z pomocą piły i narzędzi na pasku przemieni tę prostą deskę w prawdziwe dzieło sztuki. Zły czarodziej, władca mroku i złych mocy. Jego piekielna peleryna, demoniczna szata, diabelska twarz i czarna jak smoła broda sprawiają, że figurka emanuje złem na kilometr. Ból i cierpienie zadaje, posługując się swoją magiczną laską. Moim zdaniem jest to najlepsza figurka tej serii. Szermierz. Mistrz władania białą bronią. Ubrany jest w nylonowy strój szermierczy, maskę chroniącą jego twarz i uzbrojony we floret. Po uśmiechu widać, że żaden przeciwnik nie jest dla niego wyzwaniem.
Samurajka. Japońska wojowniczka, która posiada umiejętność posługiwania się aż dwiema katanami. Ubrana w charakterystyczną samurajską zbroję, jest gotowa walczyć do ostatniej kropli krwi. I nic oraz nikt nie stanie jej na drodze do osiągnięcia celu. Dama z dyskoteki. Po jej krzykliwym stroju, wrotkach, afro na głowie i okularach w gwiazdki stwierdzam, że pochodzi z lat 70., kiedy to niemal cały świat opanowała muzyka disco. Człowiek hot dog. Najśmieszniejsza i najbardziej pożądana figurka w tej serii. Chłopak przebrany za bułkę, z gorącą parówką, polany zimnym sosem. To musi być albo student dorabiający do czesnego, albo prankster, skoro paraduje w tak dziwnym stroju. Pani Cyklop. Idealna kandydatka na żonę dla Cyklopa z 9. serii. Tak samo jak małżonek uzbrojona jest w kolczastą maczugę i posiada dwustronnie nadrukowaną twarzyczkę. Na koniec galaktyczny żołnierz. Nasza jedyna nadzieja na powstrzymanie ataku kosmicznych bandytów lub złych obcych. Wyposażony w dwulufowe paralizatory i odporną na śluz zbroję. Ma dwustronnie nadrukowaną główkę. Z jednej strony zwykła żółta twarzyczka, z drugiej zakryta niebieską szybką. Planeta Ziemia może czuć się bezpiecznie. Tak oto prezentuje się cała kolekcja 13. serii LEGO Minifigures. Jak ją oceniam? Dość pozytywnie. Cieszę się, że każdy może znaleźć tu coś dla siebie. Fajnie, że pojawiły się przeciwieństwa figurek z poprzednich serii, takie jak Pani Cyklop, Zły Czarodziej. To, co najbardziej cenię w każdej kolejnej odsłonie minifigów, to ich oryginalność i niezwykła szczegółowość w ubiorze i wyglądzie każdego ludzika. Niestety, mimo starań projektantów, mnie osobiście cała ta seria zaczyna powoli nużyć. Jestem ciekaw, czy przyjdzie taki dzień, kiedy zacznę filmik od słów: Witajcie kochani Legofani, dziś pokażę wam figurkę z 26. serii Minifigures. Oby nie, bo powoli to wszystko traci swój urok. Niemniej jednak bardzo bym chciał doczekać się serii tematycznych, jak w przypadku Simpsonów lub Lego The Movie. Pomyślcie sobie, Lego Minifigures Star Wars albo City.
lub Super Heroes. Prawda, że fajne? Może nie będą to serie dla wszystkich, ale fani poszczególnych serii na pewno kupiliby nie jedną saszetkę. I to by było na tyle. Na koniec mam 3 pytania do Was. Które figurki najbardziej Wam się spodobały? Które już macie? I jaką serię tematyczną minifigurek chcielibyście zobaczyć w swoim sklepie? Czekam na Wasze odpowiedzi. Poza tym oceniajcie, subskrybujcie i oglądajcie poprzednie moje produkcje. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się.